To jest bylica piołun, która rośnie u nas od kilku ładnych lat. Co roku się sprawdza, dba o nas, rośnie sobie pięknie. Także polecam sobie posadzić. Co roku będziecie mieli świeżutki piołunik pod ręką do wykorzystania. Polecam. A teraz rachu ciachu. E, muszę przemyśleć, ile zebrać, żeby nie za dużo. Dobra, już wiem. Ok, myślę, że tyle wystarczy. Gdyby brakło, to się przyjdzie po resztę. Tak czy inaczej, zapraszam. Przetwarzamy piołun. Trochę roboty nas czeka, więc... Piołun ma różne działanie w zależności od tego, w jaki sposób je przygotujemy, tą roślinę. Czyli może być właśnie intrakt, może być ocet, może być olej. Myślę, że możemy skupić się też na tym, żeby zrobić sobie wino, czyli na wytrawnym białym winie robimy sobie też taki macerat jeden do siedmiu na przykład. I po miesiącu już mamy fajne winko piołunowe, lub właśnie stosując ciepły alkohol albo ciepły też olej i ciepły, no ocet, nie, nie, ocet nie na ciepło. W odpowiednich proporcjach, o których za chwilę powiem, stosujemy sobie też na różne możliwości, na różne sposoby. Ogólnie to jest zioło antybakteryjne, zioło też czyszczące krew, zioło przeciwnowotworowe i przeciwrobacze. Oczywiście o tym na pewno wiecie. Przeciwrobacze może być wewnętrznie lub zewnętrznie, czyli na robaczki te, które są w nas i na robaczki, które mogą być na nas. No i teraz tak. Po pierwsze, wróćmy do naparu, czyli do ziela albo suszonego, albo świeżego ziela, bo możemy zrobić sobie po prostu z tego napar. Czyli w niewielkiej ilości, bo to dajemy taką jedną łyżkę, jeden gram, żeby był mniej więcej. I albo robimy tak, że pijemy sobie dwa, trzy razy dziennie, tam, bo, tak żeby w sumie było około dwieście mililitrów. Albo stosujemy sobie tak, że przygotowujemy sobie jedną dwusetkę rano z jednej łyżki i delikatnie sobie popijamy. Jeżeli nie, to też w niewielkich ilościach, znaczy za każdym razem pijemy w niewielkiej ilości piołun, żeby jednak nie odczuć dyskomfortu, no bo piołun to ma silne działanie, także tu jest tujon. Trzeba po prostu powoli, delikatnie, ostrożnie. Później mamy naleweczkę i nalewkę tak, jeżeli zrobimy sobie nalewkę normalnie jeden do pięciu na przykład, yy, czyli jedna część ziela, pięć części alkoholu, gorącego alkoholu najlepiej, chociaż możemy też suszonego robić ewentualnie, no to, to będzie taka mocna nalewka. Bo możemy też zrobić sobie taką, wiesz, taki absyncik, wiecie, czyli do butelki wkładamy sobie kilka łodyg rozgniecionych z liśćmi, z kwiatami może być i zalewamy sobie to też ciepłą wódką, i więc to będzie słabsze i wtedy możemy sobie wypić kieliszeczek, na przykład rano. Natomiast jeżeli zrobimy ten intrakt jeden do pięciu, To robimy w ten sposób, że pijemy sobie dwadzieścia, trzydzieści do czterdziestu kropli dziennie, razy dwa, ewentualnie trzy razy dziennie. I na przykład przed posiłkiem możemy sobie w niewielkiej ilości wody rozcieńczyć i wypić. I to będzie, powinno być przynajmniej dla nas bezpieczne. Z tym, że pamiętajcie, na samym początku testujemy, sprawdzamy, czyli jedna dawka, nawet mniejsza, jest wszystko ok, jedziemy dalej. Dobrze? I tak przez tydzień czasu, półtorej maksymalnie, i później robimy sobie przerwę. Po miesiącu możemy powtórzyć. Jeżeli zauważymy, że działa to na nas dobrze, pozytywnie, mamy się fajnie, no to jedziemy dalej. Czyli po przerwie kolejny miesiąc. I powinniśmy też zauważyć, oprócz tego, że mamy lepsze samopoczucie, lepszy humor, też lepiej trawimy. Czyli po prostu mamy się dobrze. Jeżeli zależy nam na pasożytach, żeby troszeczkę się ich pozbyć, no to musimy zastosować też świeże ziele. I tutaj albo robimy sobie właśnie macerat, tak jak mówiłem, czyli rozgniecione czy pokrojone drobno zioło zalewamy wodą i po kilku, czterech, pięciu godzinach możemy już sobie popijać, tylko też w niewielkich ilościach. Natomiast możemy też użyć właśnie octu, albo możemy użyć sobie intraktu, czy nalewki po prostu tej na gorąco. I ostatnia informacja, jeżeli chodzi o olej. Olej stosujemy też jedną łyżkę dziennie, żeby nie za dużo. W ten sposób właśnie, jak mówiłem wcześniej, czyli przygotowujemy sobie olej na gorąco, na ciepło, znaczy się może nie na gorąco, tak do pięćdziesięciu stopni. Wcześniej skrapiamy sobie spirytusikiem rozgniecione ziele i dopiero zalewamy sobie olejem i macerujemy sobie też przez przynajmniej tydzień czasu, najlepiej ze trzy tygodnie. Później cedzimy i mamy świetnej jakości olej piołunowy, który właśnie, jak mówiłem, stosujemy sobie jedną łyżkę dziennie. I to przy problemach czy wątroby, czy woreczka żółciowego, przy wzdęciach bardzo, bardzo warto zastosować. Również przeciwreumatycznie, czyli możemy sobie robić masaże, które będą, powinny, przynajmniej sprawdźcie, być takie relaksujące właśnie dzięki zawartości olejków eterycznych tutaj właśnie w piołunie. Także szereg zastosowań. Jedna taka malutka, niepozorna roślinka, piękna w zapachu, mocna w smaku. Ach, ale warto, szanowni Państwo, weźcie się w garść, weźcie się do roboty, idźcie, szukajcie, a znajdziecie. Ja nie muszę szukać na szczęście, bo sobie posadziłem dawno temu i co roku mi się pięknie odradza ogromny krzaczek. Polecam. Słuchajcie, rozgadałem się. Bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam. Moi drodzy, dwa zdania tak na koniec. Bardzo przepraszam po pierwsze, że nie pokazałem Wam, jak zrobiłem tą piołunówkę z całych włodyg tutaj, wsadzając po prostu do butelki, zalewając gorącym alkoholem. Kamera była włączona, natomiast nie było włączone nagrywanie, no i tego nie widzieliście, ale natomiast widzicie, widzieliście całą resztę. Wszystko jeszcze ciepłe, ok, super. Więc tutaj postanowiłem zrobić dodatkowo właśnie taki intrakt mocniejszy, nie? Jeden powiedzmy sobie tutaj do pięciu.
Na alkoholu. Jest też ocet. Mniej więcej jeden do pięciu, też jeden do siedmiu powinno być, powiedzmy sobie. No i tutaj olej, też jeden do pięciu na ciepło. Także w ciągu, słuchajcie, dziesięciu, może piętnastu minut zrobiłem cztery produkty z piołunu. Wam również polecam. Naprawdę jest prosto, nieskomplikowanie. Zaopatrzcie się tylko w półprodukty i po robocie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. W takim bądź razie do zobaczenia do kolejnego materiału. Także do jutra rana. Trzymajcie się ciepło. Trzymajcie się, cześć. Ciepło to jest na dworze.